Z Księgi Ezechiela. I wstąpił we mnie duch, gdy do mnie mówił. I postawił mnie na nogi. Potem słuchałem tego, który do mnie mówił. Powiedział mi: Synu człowieczy, posyłam cię do synów Izraela, do ludu buntowników, którzy mi się sprzeciwili. Oni i przodkowie ich występowali przeciwko mnie aż do dnia dzisiejszego. To ludzie o bezczelnych twarzach i zatwardziałych sercach. Posyłam cię do nich, abyś im powiedział: Tak mówi Pan Bóg. A oni, czy będą słuchać, czy też zaprzestaną, są bowiem ludem opornym, przecież będą wiedzieli, że prorok jest pośród nich. Oto Słowo Boże. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Witam serdecznie, ksiądz Dominik Szymański w programie Spotkania z Wiarą. Dzisiaj moim gościem jest Ula Oczkowska, studentka. Witam cię serdecznie.
Dzień dobry.
Rozważamy dzisiaj fragment pochodzący z Księgi Ezechiela. Jest to pierwsze czytanie z dzisiejszej niedzieli i jest to opis powołania proroka. Wprawdzie nie usłyszeliśmy pierwszego wersetu, ale też jest bardzo ciekawy, ja go przeczytam. Rzekł on do mnie, synu człowieczy, stań na nogi, będę do ciebie mówił. Potrzebujemy mieć tą postawę słuchania, gdyż Pan przemawia do nas na różne sposoby. Nie zawsze jesteśmy w stanie go usłyszeć, ale kiedy już przychodzi, to też wydaje mi się, że trudno nam jest żyć jak dawniej, że chcemy z tego słowa zrobić jakiś pożytek, że chcemy, żeby ono w nas zamieszkało. To słowo uzdalniało proroka do jego misji. On to słowo chciał usłyszeć, był napełniony Duchem Świętym. Ula, jak było w twoim przypadku? Bo myślę, że no wszyscy jesteśmy ochrzczeni, w jakiś sposób częściej bądź, bądź rzadziej słuchamy Słowa Bożego, ale chyba mamy taki moment często w życiu, że nasza wiara staje się trochę bardziej świadoma, trochę bardziej świadomie do niej podchodzimy i, i mówimy sami do siebie, chcę uwierzyć, chcę poważnie traktować moje życie duchowe.
No, w moim przypadku miałam takie doświadczenie, nawet bym je porównała z takim swoim momentem nawrócenia, bo mm, Ten wiek dwadzieścia kilka lat to jest taki śmieszny wiek, że niektórzy już mają swoje rodziny i traktują swoje życie tak bardzo na poważnie, a niektórzy no jeszcze bujają w obłokach, nie mają takiego jakiegoś konkretnego celu. Natomiast ym, ja podeszłam do tego w ten sposób, że stwierdziłam, że jeżeli chcę się rozwijać generalnie na wielu płaszczyznach, to też i przydałoby się zadbać o moją wiarę. Yy, więc sobie pomyślałam dosłownie, że to jest właśnie taki moment, że skoro mam czas, to trzeba poświęcić trochę czasu i też Bogu. I tak jak wcześniej się za bardzo z tymi zasadami, które nam wiara wytycza i które nam Bóg podaje tak naprawdę, za bardzo się z nimi nie liczyłam, to tak w pewnym momencie, jak zaczęłam Boga traktować jako kogoś realnego, jako faktycznie osobę, kogoś, komu naprawdę na mnie zależy, no to bardzo dużo w moim życiu się zmieniło.
I jak to no, wygląda w, jakby w praktyce, bo no, te zmiany no, mogą być różne. Niektórzy odcinają się totalnie od swoich znajomych, niektórzy spędzają całe dnie w kościele, czy nagle wyjeżdżają na jakieś rekolekcje. Czy jest to konieczne? Czy da się spotkać Boga, ale jednak prowadzić życie w świecie? Nie wiem, dalej studiować, dalej spotykać się ze znajomymi?
No jak najbardziej oczywiście, chociaż niektóre osoby na pewno będą potrzebowały właśnie czegoś takiego większego wow i jakiegoś właśnie wyjazdu na rekolekcje albo jakiegoś takiego naprawdę czynnego udziału w życiu wspólnot. Ale jakby to nie jest konieczne, można tak naprawdę szukać Boga na różne sposoby w swoim życiu. Mi na przykład bardzo pomogło czytanie Pisma Świętego. To jest taki niby banał, niby wszyscy dookoła to mówią, ale to jest naprawdę bardzo pomocne.
No zresztą usłyszymy dzisiaj w tym czytaniu o słuchaniu. No jakby czytamy Słowo Boże, ale to tak jakby no Duch Święty w jakiś sposób do nas przemawiał, więc słucham, czytam oczami, ale też to, to słowo gdzieś tam we mnie zaczyna mieszkać. To czytanie no, też mówi o proroku, który no, jest zaproszony do pewnej misji. Posyłam cię do ludzi o bezczelnych twarzach, zatwardziałych sercach, abyś im powiedział, tak mówi Pan Bóg. My jakby z natury chrztu, jako chrześcijanie, no jesteśmy też w jakiś sposób prorokami. No nikt nie będzie się ogłaszał prorokiem, bo prawda, nie jesteśmy na tyle pyszni, że jestem prorokiem na te czasy, ale ta nasza misja jest w jakiś sposób naturalna. I czy też odczytujesz no, takie powołanie, że Pan Bóg cię do czegoś zaprasza, na przykład, żeby być Jego świadkiem pośród tego środowiska, w jakim jesteś?
Myślę, że to jest właśnie takie naturalne właśnie, że jak człowiek sobie zaczyna uświadamiać po prostu tą wielką miłość Boga to chcę ją oddawać chociażby w tym właśnie, żeby świadczyć przed innymi ludźmi jakby swoim życiem, po prostu takim codziennym. Że to nie mają być jakieś takie jednorazowe zrywy, a na co dzień się żyje kompletnie według własnego widzimisię. Nie licząc się właśnie no, chociażby z, z Bogiem, no to, to nie będzie przemawiać do ludzi, po prostu wtedy się nie jest wiarygodnym w ich oczach.
Mhm.
A raczej taka wytrwałość i obstawanie przy tym pokazuje, że to jest słuszne po prostu i że da się żyć inaczej niż to, co nam dyktuje świat dookoła.
A co nam dyktuje świat dookoła?
No, stawia człowieka na pierwszym miejscu, a nie Boga tak naprawdę.
Mhm. E, czy będą cię słuchać, czy nie będą cię słuchać, e, przecież wiedzą, że prorok jest pośród nich. To też jest takie słowo, no dla mnie e, umacniające, dlatego że no, może się pojawić taka frustracja, nie? No, na pewno w życiu księdza, czy jakiegoś tam ewangelizatora, który czuje się powołany do tego, do, do tej misji głoszenia. No nie posłuchali mnie, e, ni, nic nie osiągnąłem, nie, nie zmieniło się życie człowieka, do którego przemawiałem, ale w tym fragmencie słyszymy, że nie jest ważne, czy cię wysłuchają, nie? Ważne, żeby zobaczyli w tobie świadka i to jest bardzo piękny fragment, który, który mówi, no nie frustruj się tym, że być może no, nie nawrócisz świata, nie? Ale twoje, twój sposób bycia, być może radykalnie różny od tego sposobu bycia tych, do których mówisz, czy w których, wśród których jesteś, no będzie jakimś znakiem. Myślisz, że jest jakiś, jest jakimś znakiem twoje bycie pośród znajomych? Czy masz w ogóle, jakie masz środowisko?
Myślę, że tak. No właśnie ja mam takie środowisko, przynajmniej ludzi, z którymi teraz się otaczam, że no to są osoby, którym ewidentnie wiara nie jest po drodze. Są też takie przypadki, że na przykład Bóg tak, Bóg już jest fajny, ale Kościół nie.
Częsty, częsty przypadek.
Tak, dokładnie, więc to jest takie wybieranie sobie, mm, takie próbowanie pokazy- pokazać Bogu, gdzie są jakby granice twojego życia, gdzie, gdzie go możesz wpuścić, a gdzie go nie możesz wpuścić. Natomiast no to tak nie działa. To trzeba Bogu jakby oddać całe życie, żeby czerpać z, nim, z niego pełnymi garściami. I no jeżeli się... Mm, jeżeli ja będę w oczach innych ludzi, w tym przypadku moich znajomych, taką osobą, która pokazuje, że tak się da, że to jest dobre, że to nie jest żadne życie takie na pół gwizdka, tylko raczej właśnie w drugą stronę, to jest życie pełniejsze z Bogiem. No to myślę, że to przynajmniej osobom inteligentnym i osobom, które po prostu myślą nad te, tego typu tematami, to na pewno do nich to przemówi.
Mhm. Powiedziałaś na początku w naszej rozmowie, że no, pomaga ci czytanie Pisma Świętego. Może coś jeszcze jest takiego, co, co jest pomocą, co, co umacnia twoją wiarę?
Na pewno modlitwa i to taka, może nie tyle, że rygorystyczna, ale no tak, dokładnie.
Konsekwentna. Mhm.
Że na pewno rano i wieczorem, żeby tak zawierzyć i cały dzień Bogu i później Mu podziękować za to wszystko. Na pewno adoracja Najświętszego Sakramentu to jest po prostu... Też się wydaje niby nudne, co przychodzisz do kościoła, siedzisz, yy, siedzisz tak naprawdę nic nie mówisz. Ale to jest ten moment właśnie, kiedy Bóg ma szansę do ciebie przemówić, bo jest cisza, jest spokój, jest się tak naprawdę tylko ty i On. Jest taki to moment takiej, mm, takiej intymności po prostu z Bogiem.
Mhm. To słowo konsekwencja myślę, że jest też istotne, bo my czasem gdzieś jak doświadczymy Pana Boga, czy wchodzimy na jakąś tam drogę nawrócenia, to na początku wszystko jest takie wow i takie nowe, być może na drodze wiary, ale po jakimś czasie jednak przychodzi rutyna, przychodzi taka, taka życiowa stagnacja i chyba jest istotne, że nawet jak mi się nie chce, bo chyba też masz tak, że nie zawsze ci się chce, czy zawsze ci się chce.
Nie, no nie zawsze, nie oszukujmy się.
I tu wchodzi właśnie no, ta konsekwencja, że wiem, że jest to dla mnie dobre, że jest to dla mnie istotne. No dobrze. Cieszę się, że się spotkaliśmy dzisiaj i tym krótkim świadectwem się z nami podzieliłaś. Może jeszcze, co mogłabyś powiedzieć takiemu młodemu człowiekowi, który poszukuje, który chciałby, ale może nie, no nie jest w stanie, czy, czy może coś zrobić, żeby tego Boga usłyszeć? Nie?
No przede wszystkim to myślę, że mm, trzeba myśleć. <laughs> To jest bardzo ważne w życiu.
Mhm.
E, bo jak się będzie myśleć, to i się będzie szukać prawdy. Jak się dojdzie do prawdy, to prawda nas do Boga doprowadzi tak naprawdę. Tylko trzeba, dokładnie, tylko trzeba jej poszukiwać cały czas.
Bo sam Bóg jest prawdą. Mhm. Czyli zadaj sobie trud zadawania pytań. Zadaj sobie trud poszukiwania. Drodzy widzowie, życzymy wam tego e, trudu poszukiwania, e, tego, abyście się no, pytali e, o swoje miejsce w życiu i żebyście się też e, zobaczyli w, w tym powołaniu prorockim, bo nie chodzi o to, żeby być jakimś wielkim ewangelizatorem czy, czy głosicielem z wysokości ambony, czy na jakichś rekolekcjach, ale można to głoszenie przedstawiać własnym, codziennym, czasem bardzo zwyczajnym życiem. Dziękuję serdecznie za to spotkanie. Naszym gościem była Ula Oczkowska, ksiądz Dominik Szymański. Życzymy dobrego przeżywania niedzieli i owocnego spotkania z Bożym Słowem. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.